A to moja fantastyczna książka Paskudnik Warszawski. Czym prędzej ją nabywajcie, bo jest to świetna książka o najbrzydszych i najpaskudniejszych miejscach Warszawy. Paskudnik.com. Cześć, tu Złomnik. Zapowiadałem wam w filmie z Bartkiem z Bez Planu, że będzie wyprawa w tym roku. Zimowa. No i właśnie na nią teraz ruszam. Jest to wyprawa do Szwecji. Na razie czekam na pociąg. No, zobaczymy, co będzie dalej. Już po 9 godzinach jazdy pociągiem dotarliśmy do Świnoujścia. Teraz idziemy na odprawę promową, na odprawę do przeprawy. Będzie niezła przeprawa na tej odprawie, podejrzewam. No zobaczcie, tu jest napisane słupek alarmowo-rozmówny. Jak dbasz, tak... No ładny ten promik, proszę Państwa, bardzo. Mamy kabinkę bez okna, ale to nie szkodzi, bo i tak będziemy w niej spali tylko. 7 rano jutro dopływamy do Trelleborgu i łapiemy pociąg do miasta Arvika. Więc niech nikt nie fika. Robię pach i znikasz. Najlepszy film od Złomnika.
MS Peter Pan dopłynie do portu za około pół godziny. Уважаемые пассажиры, Питер Пен прибывает через 30 минут.
Naszym pierwszym przystankiem na szwedzkiej ziemi był Trelleborg, gdzie złapaliśmy pociąg do Malmö. W Malmö mieliśmy chwilę na przesiadkę, więc zdążyliśmy zobaczyć sobie centrum i takie piękne, futurystyczne, bardzo nietypowe autobusy z podwójnym przegubem i przykrytym kołem. A potem już ruszyliśmy pociągiem do Göteborga, który był naszym pierwszym miejscem docelowym w Szwecji. Zobaczcie, ile przestrzeni jest zawłaszczone na wielopoziomowy parking rowerowy w centrum Göteborga, przy samym dworcu. Tu jest parking rowerowy, tu jest ogromny parking rowerowy. W tym miejscu mógł być skwer z drzewami, z donicami, z miejscami spontanicznego relaksu, a tymczasem jest po prostu parking. To jest naprawdę okropne. Okropne jest też miasto Göteborg w swojej północno-zachodniej części, gdzie są same parkingi, same jakieś niedokończone wieżowce, fabryki, port i tak dalej. Przejechaliśmy to wszystko autobusem aglomeracyjnym X1 w kierunku miasteczka Torslanda, które się okazało być równie okropne. Nasz hotel w Torslanda mieści się w budynku, który jest nad supermarketem. <laughs> To jest taka wielka, pusta przestrzeń. Tu jest obok jakaś siłownia, coś. Centrum rehabilitacji. <laughs> To jest hotel w ogóle. O, tam jest, zobaczcie. To jest hotel Torslanda Studios. Idealnie. Witamy, nowy dzień. Tym razem w Torslanda. To jest takie miasteczko pod Göteborg, gdzie jest m.in. fabryka Volvo. Wziąłem hotel w Torslanda, żeby było blisko do Muzeum Volvo, a potem się okazało, że to miasteczko jest ogromne i że do hotelu jest stąd, znaczy do muzeum od hotelu jest 5,5 kilometra. Ale stwierdziliśmy, że w dupie mamy komunikację zbiorową i idziemy.
Ponieważ idzie się przez wioski, przez pierdolniki, przez syf, więc to jest coś, co nam się podoba i w związku z tym Muzeum Volvo We are coming to you, to po szwedzku jest. Zobaczcie, jak Szwedzi kłamią, jest napisane Previa, a stoi Fabia. A? Bezczelność. Otóż Muzeum Volvo mieści się na końcu wszystkiego i tak centralnie to nic nie ma zupełnie. Trzeba tutaj dojść albo dojechać autobusem, który jeździ raz na godzinę. No dobra, jesteśmy na miejscu i dobrze się zaczyna. Zobaczcie tego dueta tutaj w oryginalnym stanie na sztucznym śniegu, ale jest piękny, skubany. Długo szukałem najgłupszego gadżetu w sklepie Volvo. Na szczęście mi się udało znaleźć różową czapkę z daszkiem. Za 50% ceny jest 50% zniżki na to, bo nikt nie kupuje różowych, to ja kupiłem. Tam widzimy przed nami pierwszy autobus Volvo. I tutaj zapowiedź kolejnego odcinka, bo ten autobus jeździł do Arvika, tak się mówi, do Arvika. Do tego miasta się wybierzemy w drugim odcinku ze Szwecji, ale to nie będę zdradzał, nie będę robił spoilerów. O, na przykład tu jest jakiś auto bez spoilerów, zobaczcie. Tu są moje ulubione czasy Volvo, kiedy tuż przed wojną robili auta wzorowane na amerykańskich, takie ogromne. Tu jest na przykład TR-802, który wygląda wypisz wymaluj jak jakiś, nie wiem, Chevrolet albo Packard prosto z Ameryki z 1938 roku. Podobnie tutaj PV-52, który był niby to mniejszym samochodem, ale też takim wielkim, ogromnym skurczybykiem. I rzeczywiście te auta były po prostu wtedy gigantyczne. W ogóle się nie szczypali. PV-36 podobnie. Spójrzcie, jaki ma niesamowity przód. Przód jest trochę w stylu Chryslera któregoś zrobiony, że te reflektory już nie są w błotnikach, tylko są normalnie wkomponowane jakby obok grilla. To jest powojenne Volvo seria PV6. Już znowu ma <laughs> reflektory wystające. Tamten eksperyment przedwojenny z tamtym samochodem się trochę nie powiódł. Bardzo popularny to był samochód w Szwecji, ten PV6 jako taksówka, nazywali go Disponent i również jest ogromny i również jest bardzo mocno wzorowany na autach amerykańskich, głównie na Plymouthie w tym przypadku. Można rozpoznać, że jest powojenny, bo już zamiast ramieniowych kierunkowskazów, które wcześniej były tutaj, ma teraz już tutaj lampki normalnie elektryczne. No i jest piękny oczywiście. Uwielbiam takie kształty, tak zwane bombs. Volvo PV w wersji towarowej nazywał się LV. No P to od Personen, a L to od Lastbil, czyli samochód towarowy, użytkowy. Nawet ma takie tutaj piękne logo Volvo na grillu. No i to była taka konkretna wielka ciężarówka. To taki śmieszny przypadek, że na tym samym podwoziu, z bardzo podobnym właściwie przodem, budowano samochód typu elegancka limuzyna i samochód ciężarowy. Wtedy to było normalne, a teraz wyobraźcie sobie, że jest Mercedes S-klasa i na Mercedesie S-klasa buduje się ciężarówkę. Pierwszy popularny model Volvo PV444 z 1947 roku, czyli dla większości z Was to będzie taka garbata Warszawa dwudrzwiowa. Mój dziadek taką miał Warszawę, wiadomo o co chodzi, ewentualnie Syrena. Idziemy do sali poświęconej latom 50. i 60., czyli kiedy w Szwecji się na dobre zaczęła samochodoza. Tutaj na przykład jest Volvo Amazon Kombi. Myślę, że to jest jedno z najładniejszych Volvo w ogóle. No i takie Volvo, które naprawdę zaczęło epokę.
Samochodów kombi pięciodrzwiowych z praktyczną tylną częścią nadwozia, no bo jednak ta PV 544 Duet to był taki bardziej samochód dostawczy niż rodzinny. Tu jest Volvo Sport, jeden z najrzadszych modeli Volvo, jeżeli w ogóle nie najrzadszy. Zrobili tego 67 sztuk. W 56 roku zbudowali je. 1500 cm, 1400 cm pojemności i około 70 koni, to bardzo był dobry wynik na tamte czasy. No tylko że się okazało, że w Szwecji nie bardzo jest rynek na samochody cabrio z powodu pogody nie bardzo zachęcającej do tego, a produkcja tego była bardzo kosztowna, to było ręcznie robione i wysyłanie tego na eksport po prostu się nie opłacało. Ja to wam powiem, jestem umiarkowanym fanem Volvo, one są po prostu nudne te samochody, natomiast gdybym już musiał czymś jeździć, używać któregoś z samochodów marki Volvo, to chyba chciałbym, żeby to była 145 w kombi, ponieważ ona jest po pierwsze bardzo trwała, po drugie bardzo praktyczna, a po trzecie ma mój ulubiony quirk w postaci tego, że drzwi są z sedana i to widać, że tutaj się schodzą w dół jak w sedanie, a potem jest kombi zrobione, żeby było taniej, nikt tego nie zauważy i w dodatku ta sekcja kombi jest jeszcze zrobiona z dwóch okien, bo jedno było po prostu za drogie, zbyt skomplikowane w produkcji, więc zrobili z dwóch mniejszych. Tutaj stoi Volvo Experimental Safety Car, czyli samochód zbudowany wyłącznie z myślą o tym, żeby był jak najbardziej bezpieczny. 72 rok. Volvo Experimental Safety Car został pokazany w Genewie i został wypełniony technologią, która wtedy była zupełnie nowa i przełomowa. Na przykład tam kolumna kierownicy się łamała, był ABS, były strefy zgniotu, były specjalne zderzaki i tak dalej. W tym samochodzie można było przeżyć uderzenie w ścianę z prędkością 80 na godzinę. Jesteśmy teraz w hali, gdzie jest 60 lat modelu P1800, który ja tak średnio kocham, ale fajnie jest zobaczyć jego prototyp na szprychowych felgach, jeszcze oczywiście ten brytyjski od Jensena. Takim dosyć jeszcze nie za bardzo do końca zrobionym wnętrzem, każdy fotel inny, jakaś tam ławka z tyłu, taka byle jaka. No ale to auto jest piękne, tylko ono jest bardzo rozczarowujące w prowadzeniu, ponieważ ono jest wolne strasznie i zupełnie nie jeździ jak samochód sportowy. Ono jeździ jak auto osobowe, któremu ktoś nadał formę takiego coupé. A tu jest prototyp z lat 60. następcy P1800 ES pod nazwą The Rocket, rakieta, i jest on obrzydliwy <laughs> wizualnie, ale nie wiadomo jakim sposobem później ten design się przedostał do któregoś z modeli Datsuna i był Datsun, który tak wyglądał i miał takie okno i miał nawet podobne koła i tak dalej. Teraz czas na Hall of Shame, czyli halę z najgorszymi Volvami. Tu jest 66, czyli po prostu DAF przebrandowany na Volvo, po tym jak Volvo przejęło markę DAF aut osobowych. Tu jest 480, czyli Volvo, które było brzydkie, wolne, bez pomysłu, głupie, udawało tylko coupé i się nadaje tylko do zgniatarki. Tam mamy przejaw stylistycznej abominacji Volvo 262C od Bertone, które było tak brzydkie, że na jego widok mam ochotę zwrócić Köttbullar, czyli szwedzkie klopsy, i było też wolne, głupie i bez sensu.
Dalej tam mamy 240, to nie wiem, co one tu robią, bo w sumie one mają trochę rozumu i godności człowieka. Ale po tej stronie już się zaczyna grubo, bo jest i 440, 460, czyli holenderski szmelc, który tylko udawał Volvo. Obok kolejne V40, czyli kolejny holenderski szmelc robiony w kooperacji z Mitsubishi, który też tylko udawał Volvo i był głupim śmieciem, do niczego niepodobnym. Ale na samym końcu, schowany, tak żeby za bardzo nie było widać, jest najgorszy samochód Volvo w historii, czyli seria 300, budowana na podwoziu, na koncepcji DAF-a. Samochód absolutnie straszny, fatalny, koszmarny, brzydki, ciasny, głupi, psujny, awaryjny, drogi w naprawach, wolny.
Nadszedł czas 700.
700, które w sumie są nudne jak flak, ale jest jeden ciekawy model wśród nich. To jest oczywiście 780, który zrobili tylko 8500 sztuk. I 780, chociaż jest dwudrzwiowym wariantem wersji 760, ma inny przód, inną maskę, inne błotniki, wszystko jest inne, nic nie jest podobne, nic nie pasuje, <laughs> idealnie. W 1953 roku Volvo uznało, że trzeba zrobić auto super nowoczesne, ale oczywiście wzorowane na autach amerykańskich i powstał prototyp Volvo Philip z silnikiem V8 3.6 czy 3.8, coś takiego, jakimś ogromnym. Bardzo dziwnie stylizowany jak na Europę, a w Stanach Zjednoczonych byłby zupełnie normalny. Przypominał trochę Kaisera Fraisera, coś takiego. Miał nawet taką szybę z takim kształt litery V stylizowaną u góry. No i powstał jeden prototyp tego samochodu. Po jakby przygotowaniu go, objechaniu i tak dalej, uznano, że nie ma żadnej szansy, żeby ten samochód się sprzedawał w Europie. Po prostu był za wielki, za drogi i nie miał żadnej przewagi nad autami amerykańskimi, które wtedy były u nas dostępne, a prawdopodobnie byłby droższy jeszcze w produkcji, więc zarzucono to. Ale ten silnik V8 później był wykorzystywany w maszynach roboczych, w ciągnikach i tak dalej, ciężarówkach, coś tam. Niesamowite jest to, że ta maska tego prototypu Philip to jest jeden element. Błotniki, tutaj ta maska, to wszystko jest z jednego kawałka i kończy się dopiero tutaj. Tu jest ciężaróweczka o nazwie Trigge, była też podobna o nazwie Snabbe, czyli pierwsze Volvo z silnikiem pod kabiną. I to był dokładnie ten silnik z tego konceptu Volvo Philip, który wcześniej wam pokazywałem, V8 3.8. Tu jest koncept Volvo DC1, ma karbonowe felgi i opony chyba to są masywy, tak w ogóle niepompowane. Ogólnie jest to auto elektryczne w założeniu. Jest to mały samochodzik miejski przypominający klasę A, chociaż podobno ma w środku tyle samo miejsca co V70. Oczywiście to nie było nigdy przeznaczone pod produkcję, tylko pod pokazanie, co można zrobić w małym samochodzie, więc zrobili tam obracane fotele, miejsce pod ogniwa paliwowe, z tyłu osobne fotele, jakiś wielki bagażnik i tak dalej. No ale na tych kołach to wygląda przekomicznie, wygląda to karykaturalnie.
Tu jest koncept samochodu elektrycznego Volvo, Elbil Concept 76 roku, który miał 4 miejsca i prędkość maksymalną 70 km na godzinę, ale zalecano, żeby nie przekraczać 50 na godzinę. I obczajcie, że trzeba było 10 godzin go ładować, żeby 2 godziny nim jeździć. <laughs> Rewelacyjne, <laughs> rewelacyjne połączenie, proporcja fantastyczna. No i tu jest Volvo Concept z 83 roku LCP. To jest samochód podobno, który jest dla środowiska nieszkodliwy, co mogło zostać zastąpione ekologicznymi materiałami, to zastąpiono. Bardzo odelżono samochód, on ma tam 66 koni, 1.3, coś takiego i to wystarcza w zupełności. Ma na przykład 3 śruby tylko na koło, jak Peugeot wymyślił to, czy Citroen 50 lat wcześniej. No ładny jest, owszem, ma okienko jak Subaru SVX znowu. No tylko że bez sensu kompletnie, bo komu są potrzebne takie małe samochody typu coupé. Natomiast widać w jego linii bocznej później, że zainspirowała się tym Honda, zrobiła CRX-a, zrobiła Insighta pierwszego. Tu jest silnik z autobusu Volvo 9700 Turbo Diesel, który ma przebieg 3 miliony mil, czyli tam 4 ponad miliony kilometrów. I po rozebraniu go okazało się, że praktycznie jest tak samo dobry jak nowy. Silnik ten jeździł w Meksyku w autobusie, który właściwie nie był gaszony. Leciał cały czas 15 godzin na dobę, leciał przez cały, cały czas przez kilkanaście lat. No i właśnie natłukł tyle kilometrów i potem wrócił tutaj jako pomnik myśli technicznej Volvo. Mamy 2 km do Muzeum Saaba. Teraz będziemy iść po Trollhättan i liczyć Saaby. To jest trzeci na razie, którego widzimy. Numer 3. 5 minut marszu z dworca. To jest 9. Saab w Trollhättan. Trollhättan. Uwaga, w Trollhättan jest plac zabaw dla dzieci o tematyce samochodowej. Jest normalnie napisane, zobaczcie, Bilverkstadt, czyli warsztat samochodowy. I w tym warsztacie stoi taki mały drewniany Saab, którego można naprawiać, aż bawi się w naprawianie go. Zobaczcie, to jest genialne. Piękna rzecz. Tu jest normalnie pomieszczenie warsztatowe, biuro warsztatu. A tu jest też samochód marki Anglia. Czyli angielski, czyli też zepsuty. Dobra, Saab i jakiś angielski samochód, czyli wiadomo, że zepsute. A tu ma z tyłu nawet napisane Saaben. 24. Parkowanie, zobaczcie, parkowanie nielegalne na chodniku, na pewno Polak. A tutaj drugi Polak też stoi na chodniku. A? Jeśli chodzi o Saabę, to mamy 25, mamy 9,7, 26, 27 na razie jest.
Wyniki liczenia Saabów w ciągu 21 minut marszu spotkaliśmy 37 Saabów. Słuchajcie, jak ktoś nie chce oglądać całej relacji z Muzeum Saaba, to na początek sobie zrobimy wersję Too Long Didn't Read, TLDR. Po prostu przejdę wam pokażę w pół minuty. Jak dbasz, tak masz. Srasz! Tego pojazdu myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. To jest oczywiście Syrena. To się zaczyna od alei dwusuwów. Tych dwusuwów to jest całkiem sporo i na samym początku jest przepiękny 92. Jakby ten Saab mi się podoba ze względu na to, że on ma taki 50s albo late 40s vibe z powodu tych zakrytych przednich kół. Wtedy to było modne, wtedy samochody marki Nash na przykład miały takie rozwiązanie amerykańskie, tam jakieś europejskie BMC się zdarzały też Austiny Morrisy z tym rozwiązaniem. Także to jest fajne, bo to jest takie coś, co już nie istnieje i nigdy nie wróci. Jeśli miałbym wybrać jeden samochód marki Saab, który bym chciał jeździć, to jest to zdecydowanie ten. Ponieważ uwielbiam samochody, gdzie wszystko jest nieparzyste. Tu są 3 cylindry, troje drzwi i 7 miejsc. To w ogóle super połączenie. Dobra, idziemy do działu konceptów. To będą najdziwniejsze Saaby, jakie sobie tylko można wyobrazić. Na przykład ten. To jest model EV1, jak EV1, jak w General Motors. No więc to się nazywało EV1, ale było napędzane silnikiem spalinowym o mocy 285 koni. Miało dach z panelami słonecznymi i miało okienko jak Subaru SVX i miało 4 miejsca, a z tyłu miało taki niesamowity szklany dach. To musiało być tak potwornie gorąco pod tym dachem. Oczywiście bagażnik nie miał żadnej rolety, więc wszystko było idealnie widać, co masz w bagażniku, jak masz bajzel. No i tu jest część konceptualno-historyczna, czyli zbliżam się do najlepszych pojazdów. <laughs> Ten z dymkami to jest auto, które można w internecie zobaczyć w bardzo wielu miejscach i publikacjach. To jest Saab 92 albo 93, który dostał dwa silniki. Oba są ułożone poprzecznie. Normalnie były wzdłużnie w tym samochodzie silnik ułożony, a ten ma poprzecznie obok siebie te silniki. Osiągają 140 koni, jest 2 razy 750 cm. To jest dwusuw jakby podwójny. Saab tak zwany potwór, Monstret. Aha, no to było zbudowane teoretycznie pod wyścigi, ale jak już to zbudowali pod wyścigi, było dość szybkie i dwie paki leciało, to się okazało, że no nie da się aż tak regulaminu nagiąć tych wyścigów, żeby ten samochód przepchnąć w tych wyścigach, więc no odpadło to. <laughs> Świetna robota. Ten obok jest nawet ciekawszy, ponieważ tak naprawdę to jest Saab 99 w nadwoziu Saaba 96, który został poszerzony o 20 cm.
Tego nie widać na pierwszy rzut oka, jak się podejdzie z bliska, to jednak widać, że auto jest dużo szersze. I już ma układ napędowy z tym silnikiem Triumpha pochylonym jak 99 ze skrzynią biegów pod spodem, już nie V4 fordowskie, już nie dwusuw, tylko właśnie ten rzędowa czwórka. No i to był taki prototyp zrobiony, żeby sprawdzić, jak to się zachowuje. A tutaj ostatnia próba zmodernizowania, serii 95 w postaci modelu 98 Shooting Brake z ogromnym tylnym oknem i z taką ładnie opadającą klapą. Jakby było widać, że ten model stylistycznie to są lata 50. takie mocne, więc no niewiele się dawało zrobić z nim, ale spróbowano taki trochę Polonez Caro Plus od Saaba. To nieudany następca Kalmara, Saab 99 Electric Postal Van, czyli auto zrobione z myślą o listonoszach szwedzkich, tak jak ten Kalmar żółty DAF, to wiadomo, o co chodzi, znacie go na pewno. No więc to się nie udało, nie weszło to do produkcji, było paskudne. No i było elektryczne, to był trochę problem w tamtych czasach, bo zasięg tego był bardzo mały, miejsc ładowania właściwie nie było, więc no nie było szans. Większość samochodu zajmowały po prostu akumulatory na podłodze tam rozrzucone i to było bez sensu. A tuż obok stoi samochód, który powinien był powstać, ale nie powstał, czyli 99 Safari, czy właściwie 900 Safari z 81 roku, czyli po prostu wersja kombi samochodu Saab 900, która naprawdę aż się prosi o to, żeby ona istniała w rzeczywistości. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiono. Ten samochód miał wielki potencjał rynkowy i Szwedzi by go kupowali jak szaleni, którzy uwielbiają kombi, więc czemu nie? To nie wiem. Tutaj rzadka wersja, bazowa wersja Saaba, nie ma żadnego wyposażenia. Zobaczcie, tak wygląda Saab 9.5 w wersji bazowej na polski rynek. <laughs> No i tu jeszcze sonety. I to dwa. Jakbym nimi pojechać na Krym, to byłyby sonety krymskie. Aha, ha, ha. Zobaczcie, to jest zielona kaseta zapłonowa. Z zielonej nie znacie, czerwoną to znam, taką czarną coś tam, coś tam to znam. No i to był pierwszy odcinek ze Szwecji, Muzeum Saaba i Muzeum Volvo. W drugim odcinku pojedziemy w miejsce, które być może wszyscy znają, a być może nie zna go nikt. W każdym razie będzie fantastycznie. Poczekajcie, bo warto. Oglądajcie i tego tam nara.